Cześć i czołem, Patryk Raven z tej strony, witam w kolejnym odcinku z Factory Town. Jak widzicie, zbudowałem pełne osiedle deweloperskie. Na takim uniesieniu, ładny kurde tutaj wjazd na te osiedle deweloperskie, kwiatki, jakieś doniczki, fajny podest, nowoczesne domy w pięknym takim ładnym tutaj wystroju na zewnątrz, jakaś tam płotek zabezpieczający, ławeczki i z tyłu mają jakieś druga takie bieda edition osiedle, które zostanie tutaj dodatkowo rozbudowane w przyszłości. No i trochę czasu mi to zajęło, żeby zebrać planksy i żeby to wszystko pobudować. A jak widać po lewej stronie wszystko wypierniczyłem. Stwierdziłem, że to nie jest mi potrzebne, bo mamy inne cele. No dobra, zajęło mi to w poprzednim odcinku za dużo czasu, jakby nie sprosperowaliśmy gry do przodu, a tutaj musimy zacząć działać, więc sobie tak oblecimy dookoła krainy, żebyście wiedzieli, o co chodzi. Kasa się zgadza, mamy półtorej tysiąca czerwonych też mamy i mamy także level, jeśli chodzi o populację, plus cztery domki, więc nasze osiedle deweloperskie od razu możemy rozszerzyć o kolejne dwa domki. No dwóch kolejnych chyba nie zmieszczę, zajmę się tym później, bo to nie jest jakoś super ważne. Mamy ogromną ilość pracowników i mamy tylko piętnaście minut na odcinek, żeby zdążyć, więc działajmy. Pierwsza rzecz, którą muszę zrobić, no to zacząć odblokowywać sobie research pointy i w naszej szkole zacząć odblokowywać kolejne rozwoje technologiczne. Pierwszy jest taki, że mogę zrobić Civics level jeden, to nam da dodatkowe dwa domki i tam center się rozbuduje. Ok, to jest ok. Żeby zrobić tak, tech level trójkę, powinienem coś odblokować, a żeby to odblokować, to wydaje mi się, że musimy zupgrade'ować tam center do levelu drugiego. Tak mi się wydaje, że to właśnie o to chodziło. Jeśli się nie mylę. Jeśli się mylę, to potem się poprawię. No ale tu musimy mieć podlinkowane ilość domów dwadzieścia cztery aż, a tutaj widzimy, że mam za mało, no bo mamy tylko czternaście, więc nasze osiedle deweloperskie będziemy musiało się rozwinąć. Ale w międzyczasie musimy osiągnąć, a tu jest tech level trzeci. Żeby to osiągnąć, musimy mieć item tak zwany wood wheel, czyli wiecie, że kółka trzeba zacząć robić. E, ja myślę, że kółka zaczniemy sobie produkować tutaj. To jest dobra miejscówka, żeby zacząć jakąś produkcję, więc pamiętamy, że do zrobienia kółek potrzebny jest nam po prostu lumber mill. Jego sobie postawimy, myślę, że na wprost tego naszego town center, gdzieś tutaj. O, pomogę. I teraz tak, tu jest to, jeszcze jest potrzebny nam food mill workshop, do tego dochodzi nam workshop. Workshopa bym chciał postawić mniej więcej na tym samym poziomie, ale widzę, że gra mi nie do końca pozwala. Więc workshopa bym sobie postawił może Może tutaj. Czemu by nie? Jedno obok drugiego. Prawda, że ładnie to wygląda. I zaczynamy od końca, czyli najpierw decydujemy się na produkcję kółek. Są potrzebne deski. Żeby robić deski, potrzebujemy mieć tutaj e, zaprosperowane tutaj, żeby produkcja desek następowała. I dodatkowo potrzebujemy ludków, którzy będą te drewno nam dostarczali do budynku. Więc proszę tutaj drewno dostarczać, a stąd proszę mi przynosić drewno do prawym pick up i zanoś tutaj deski. Tak, deski się produkują. Ty agent, bierzesz te deski czy nie bierzesz? Co, on śpi? Chodź tu. Podnoś deski i zanoś tu. Prawym. Czasami pierwszym łapie, czasami prawym. No i okej, i kółka się produkują, więc jak mamy produkcję kółek, to teraz trzeba zrobić kolejną rzecz, czyli taka ważna, ważna rzecz, o której zawsze Wam przypominam, żeby postawić jedną skrzynkę zapasową. Jeżeli jest jedna skrzynka zapasowa, to znaczy, że ja będę miał w zapasie dwadzieścia kółek i są one nam potrzebne, żeby postawić wagony, czyli wagoniki, w razie jakbym potrzebował, to o, sobie jeździ. Fajnie, kulturalnie. No ja więc będę potrzebował taki zapasowy, więcej chyba niż dwadzieścia nie będziemy potrzebowali, bo to się wszystko zautomatyzuje. Więc dostawiamy kolejnego ludka, ty tutaj dajesz drop off, czyli wyrzucaj, a ponadto kolejny ludek będzie podnosił kółka i zanosił je tu, żeby dostarczyć do domostwa. Jeżeli będzie dostarczał kółka do domostwa, no to analogicznie będą nam rosły <clears throat> hajsy. Dlaczego będą rosły hajsy? Bo oni potrzebują mieć wood wheel. I to jeszcze trzy coiny będzie, no to całkiem nie mało. Dodatkowo bym ja mu tu postawił taką ścieżkę, żeby się tu chłopaczyna nie zamęczył od tego biegania, więc połączymy mu tutaj z drzewkami, kulturalnie, o, niech sobie biega. Znowu coś nie łapło, tu i zanosisz tu. Brakuje kółek. Dlaczego brakuje kółek? Bo jest za mała produkcja, dorzućmy łebka. Oni niech te deski noszą. Produkcja desek. Bo produkcja desek jest za wolna właśnie, czyli nie tu, tylko tu. Przyspieszamy produkcję desek. Pyk, półtorej na sekundę, tu jest jeden trzy na sekundę w ilości dwa. To sobie trzeba poprzeliczać, ale wygląda na to, że to jest optymalnie. Na razie starczy na nasze potrzeby. I widzimy, że tu odblokowaliśmy tech level trzeci i w końcu pojawiają się nowe rzeczy, czyli wchodzi nam farming, forestry, e, intermediate logistic, czyli mm, e, farmy. Dochodzi nam farma, dochodzi nam e, wyrąb drzew, dochodzi nam zaawansowana logistyka, rury, na których mi zależało, kuchnia, krawiec, dodatkowe boostery, które możemy sobie zboostować produkcję pieniądza i wagoniki, minecart. Tego nie było w poprzedniej wersji. Minecarty wchodziły gdzieś tam bardzo późno, więc nie wiem, jak one działają. Odkryjemy to, myślę, że razem. No i teraz tak. Robimy kółeczka. Potrzebujemy zrobić wooden rail, czyli już musimy zaczynać robić wagoniki.
E, I conveyor belty musimy zrobić. Ok, to jest pierwsza rzecz. Druga rzecz jest taka, że musimy troszkę nasz research tutaj zboostować, bo możemy zrobić farming, możemy zrobić forestry, które mi bardzo zależy, bo to będziemy mieli wtedy forestera. Więc zaczniemy od forestera, Rich Forester. Możemy zrobić drwala, możemy zrobić flood pipe, to też sobie zrobimy flood pipe. I weźmiemy sobie, na razie tyle. Nie chcę się, wiecie, zgubić z tym, co mam robić. Więc teraz tak. Widzimy, że tutaj mamy ogromną produkcję desek. Bardzo dużo desek produkujemy. Ci ludzie nie wiedzą, co ze sobą zrobić, więc w tym miejscu ja bym poszedł w zrobienie sobie forestera. Ridge'a Forestera byśmy postawili. Im więcej desek złapiemy, tym większa wydajność, więc tych ludków wszystkich, up, już była praca, nie ma pracy, koniec, są takie, takie czasy nastały. Więc kładziemy sobie forestera i jak najwięcej drzew byśmy chcieli złapać. dwadzieścia pięć, myślę, że dwadzieścia trzy będzie w sam raz i od tego wyjdzie sobie shoot. To polega na tym, że nie potrzebuje ludków. Jak widzicie, on będzie produkował deski sam. Będzie produkował jedną deskę na sekundę, a tu zużycie mamy trzy deski na sekundę, czyli tak naprawdę tutaj musimy dać trzech chłopków, żeby to, co tu się produkuje, były jeden do jednego z tym, co stąd wychodzi. Pierwsza sprawa załatwiona. Druga, no to tutaj. Tutaj robimy dokładnie to samo. Stawiamy sobie forestera, Ridge'a Forestera w ten sposób, do tego dochodzą szuty. On ma zapotrzebowanie, zaraz ustalimy jakie. Najpierw tylko pozwalniajmy ludzi, oni nie są tu już potrzebni, przykro mi. Takie warunki rynku. Pyk, usuwamy, dajemy dwóch. Wtedy produkujemy dwie kłody na sekundę. Tu zużycie jest półtorej kłody na sekundę, więc tak naprawdę powinniśmy mieć trzech chłopków, żeby było dwa do dwóch, prawda? Jest zużycie, wtedy to, co tu się wyprodukuje, to zostanie zużyte. No i tylko kwestia transportu. Transportem na razie się nie przejmujemy. Nie mam conveyor beltów. Conveyor belty będę musiał produkować na potęgę. Zresztą jest to jeden z celów gry tutaj, żeby zrobić te conveyor belty. I conveyor belty się robi z tego, co pamiętam, w workshopie. Wood conveyor belt. A to jest cloth conveyor belt. A oni co chcą? Oni chcą cloth conveyor belt, czyli o poziom wyżej. A nie ułatwiają sprawy. Do tego jest potrzebny mm, cloth, czyli po prostu um, Boże, z bawełny się robi tkaninę. Tak, tkaninę. Jeżeli zrobimy, to będziemy mogli zrobić tego rodzaju conveyor belt. Jak widać, cloth możemy robić na dwa sposoby. Są dwie receptury. Pierwsza wymaga od nas cotton, czyli bawełny, a druga wełny, czyli z pasture, czyli tak zwanej farmy, chlewu, czy coś takiego. Chlew? No tam, gdzie są zwierzęta, pastwiska. O, chyba pasture to jest pastwisko. Więc jeśli będzie pastwisko, możemy robić cloth. Jeśli będzie cotton do zbierania, to możemy bezpośrednio zbierać to z krzaka.
A do tego jest potrzebna farma. No i jeśli chodzi o farmę, to wchodzimy do szkoły i panie drogi, proszę mnie nauczycielko droga nauczyć, jak się robi farmy. Farmy się robi tak, że się klika. Jak się kliknie, to wiemy już, jak się produkuje zboże. No i niestety tu mamy workshopa, którego sobie przeniosę i koton, który widać, jest produkowany tylko tutaj. Jest gdzieś bliżej. Szybki research obszaru, co to jest? Tu jest koton. Uuu, to ja to bym sobie przeniósł, tylko że tu jest woda. Tu jest woda, którą byśmy chcieli. No właśnie, z wodą bym się nie przejmował. Zaraz poprowadzimy sobie to, co wam pokazywałem w poprzednim odcinku, czy tam dwa odcinki wcześniej. Zrobimy sobie rozlewnię wody i rurna produkuje, ale to zrobię później. A na razie przeniesiemy sobie produkcję kotona na nasze osiedle deweloperskie, czyli tu. Dobrze, i tu byśmy musieli robić conveyor belty. Dlaczego tutaj? Bo tu jest dużo drzewa i nie muszę się tym przejmować, więc pierwsze co, to stawiam coś takiego, co nazywamy potocznie farmą. I farma może sobie stać nawet w centrum. Jak będę bardzo zły, to nikt mi nie zabroni i tak też zrobię. Robię wam na złość, zniszczyłem troszkę kotona. Nie przejmujcie się tym, nie przejmujcie się tym, że zniszczyłem koton, bo za pieniążki mogę to sobie stawiać, gdzie mi się żywnie podoba. Mogę równie dobrze sobie wziąć marchewkę tutaj ją postawić, więc nie ma problemu. Eee, Okej. Ale mamy tutaj koton i on teraz ten koton będzie się stale produkował. Dodatkowo powinienem sobie postawić workshop. Workshop wymaga kotona, żeby robić cloth. Ok. To w takim razie ciebie możemy przenieść. No właśnie, tu już jest nierówny teren, ale to sobie zrobimy tak. Pyk. I do tego będę potrzebował conveyor belta, no ale zamiast conveyor belta na razie nie mamy, więc ty będziesz nosił sobie kulturalnie tu i będziesz produkował mi tylko i wyłącznie cloth. Na razie książek nie robimy. Książki zostawiamy na później. Oczywiście książki są bardzo potrzebne, bo książki są potrzebne w szkole. Już od pewnego momentu ilości, jakie są wymagane punktów nauki, zobaczcie, jakie są duże. Już potrzebujemy po dwieście. Ja na szczęście mam siedemset, więc się tym nie będę przejmował, bo nagromadziłem przez czas budowy deweloperskiej osiedla. Ale generalnie, jeżeli będziemy chcieli przyspieszyć, bo tam niektóre będą potrzebowały po dwa pięć tysięcy, nie? No to żeby to zrobić, to potrzebujemy robić książki i książki nam to zdecydowanie przyspieszą. Ja natomiast zmarnowałem dość dużo czasu na budowę osiedla, więc punktów sobie grubo nagromadziłem i na razie skupimy się po prostu na clothie. I teraz tak, jak już mamy cloth, to w tym samym miejscu teoretycznie mógłbym zrobić cloth conveyor belt. Dlaczego? Bo produkujemy cloth, jak go nie będzie, no to nie będzie się produkował tak naprawdę conveyor belt. Ale nie mogę, bo czegoś mi brakuje. Brakuje mi chyba jakiegoś researchu na to by wyglądało. Sprawdźmy sobie, czy jest jakiś research na cloth conveyor belt. Wooden railway, cloth conveyor belt.
Nie mogę, bo mi zablokowało. I dlaczego mi zablokowało? Bo jest wymagana Intermediate Logistics, czyli to, pyk. Dodało mi tam różne tam mergery, czyli filtry, blokery, że jakiś item nie przechodzi, że z, że z wielu źródeł łączy w jedno źródło, że jest priorytetowy sorter i doszedł Cloth Conveyor Belt. To jest oczywiście nauka, jak ktoś chce, to sobie poczyta. Ja wam to wytłumaczę i dochodzi nam Cloth Conveyor Belt. Dlaczego tak przyspieszam? Normalnie mogę robić tych budyneczków dużo. Oddzielnie workshop pod to, oddzielnie pod tamto, czyli oddzielnie bym musiał zrobić workshop pod clotha, oddzielnie workshopa bym musiał zrobić pod cloth conveyor belta, który potrzebuje też wood conveyor belt. A ja to wszystko zrobię w jednym miejscu. Pyk, pyk. Sprawa załatwiona. Widzimy, że brakuje mi tylko tak naprawdę. Dostarczamy cotton, prawda? Cotton jest, czyli jest surowcem, który zapewnia nam cloth conveyor belt, ale nie mamy wood conveyor belta, więc musimy dostarczyć, żeby jego produkować, deski i drewno jednocześnie. I tu już się pojawia problem. I teraz tak. Jak widzimy, tu produkujemy drewno zwykłe. Więc drewno śmiało mogę dostarczać stąd bezpośrednio tu. I tak naprawdę, żeby to dobrze działało, to powinienem sobie za-, zainwestować w logistykę i dać splittera, żeby jedno drewno szło tu, drugie tu. Teraz wypadałoby obliczyć, ok, w jakim stosunku. Nie chce mi się tego liczyć, więc na razie zwiększamy pracowników na pięciu. Jak będzie mało, to podorabiamy pracowników. Ok, więc wydajność powinna być w miarę zapewniona. I teraz jest potrzebny jeszcze wood conveyor belt. No i tu już się zaczyna jazda, bo widzimy, że tutaj mamy deski. I tych desek nie produku-, produkujemy w sumie dość. Bo zobaczcie, output mamy cały czas na maksa. Ale nie mamy tych śmiesznych conveyor beltów, dlatego jednego chłopka, a w sumie dotrudnię dwóch. Proszę mi stąd nosić deski tu. Potem sobie to zautomatyzujemy w takim cyklu zamkniętym. Jakbym sobie zrównał ten teren z ziemią, to mogę sobie zrobić, wiecie, jeden wielki kwadrat, trzy budynki, w zasadzie cztery, i ten zapewnia kłody jemu i jemu, ten zapewnia deski, które dostarczamy jemu. Cloth dostarcza, cotton dostarczany jest do workshopa, a workshop robi sobie sam. Najpierw cloth, potem sobie robi, najpierw robi wood conveyor belt, potem robi clotha połączony z conveyor beltem i możemy zwiększyć na przykład tutaj ilość produkcji. E, widzimy, że to jest tak, <clears throat> na sekundę jest produkowany jeden, jedna jednostka pracy. I teraz widzimy, że tutaj są potrzebne cztery jednostki pracy, co znaczy, że ok, mamy cotton, mamy Wszystkie surowce, ale jeszcze kolejnym surowcem jest takim niewyglądającym, jakby wiecie, on nie występuje jako przedmiot, tylko on jest taki w domyśle. Potrzebujemy cztery jednostki, co znaczy, że w ciągu czterech sekund wyprodukuje cztery jednostki pracy. Czyli tak naprawdę cloth i cloth conveyor belt wykonujemy w ciągu ośmiu sekund, dlatego że cztery jest przeznaczone tu, a cztery tu. Możemy to sobie sprawdzić dla pewności. Zobacz, dochodzi do końca i liczymy. Raz, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Dobrze, za szybko liczyłem. Troszkę za szybko, a nie za szybko, dobrze liczyłem. Po prostu jeszcze jednostki pracy zostały tutaj, bo tak naprawdę dwanaście sekund. No, widzicie. Więc tak naprawdę, żeby to przyspieszyć, to ja bym musiał mieć tu ze czterech pracowników. Tak? Nawet nie, bo jeden pracownik daje tylko zero przecinek pięć. Dajemy pięciu pracowników, trzy jednostki na sekundę, więc w miarę zapiernicza. Wszystko, co potrzebujemy, jest dostarczane. No i teraz tak, Cloth Conveyor Belty, co z nimi robić? O Jezu, Jezusie Raven. Myślę, że możemy sobie zrobić tak, że tutaj te planksy wyrzucimy. Proszę mi tu dawać na input nie planksy, tylko weźmiemy sobie Cloth Conveyor Belt. Gdzie one są? Tu są. Pyk. Wyczyśćmy, tu też wyczyśćmy. Dajemy na input znowu Cloth Conveyor Belt, bo ich będziemy dużo potrzebowali. Równie dobrze mogę nawet te deski kolejne wyrzucić. Chociaż z nimi jest tak, że one są potrzebne. Ja bym zawsze miał jednego barna z tymi deskami, tak bym szczerze powiem. Ale to i tak chodzi o to, żeby skończyć po prostu tę kampanię. I tu dajemy wszystko na input, czyli na wejście. Są planksy, możemy na stałe sobie, na stałe sobie zapisać, że tu będą zawsze deski i tak też będziemy utrzymywali. No ale teraz wypadałoby, żeby te <clears throat> wyprodukowane nasze conveyor belty były transportowane jednak tutaj, tak? Widzimy, jest coś nie tak z deskami. A, bo za wolny jest transport. Easy, easy peasy lemon squeezy, zaraz to ogarniemy jeszcze na koniec odcinka. Więc robimy sobie teraz tak. Do barna. W sumie to możemy zrobić dwustronny ruch. Can afford, co? Ok, nie możemy, bo jest lipa. Dobra, na razie musimy wziąć ludków. Ty bierzesz to, zanosisz tu. Ty bierzesz to, zanosisz tu. I czego śpisz? Weź to, zanieś tu. I widzimy. Oni teraz sobie przynoszą te conveyor belty. Bardzo ciężko jest na początku zautomatyzować w pełni proces, dlatego że brakuje nam odpowiednich surowców i żeby coś ruszyło, to musimy coś zrobić ręcznie, a jak już ruszymy ręcznie i maszyna, machina ruszy, to to może sobie tak działać, że tak powiem, w nieskończoność. No i skoro już zebraliśmy trochę tych conveyor beltów, to możemy przyspieszyć pracę związaną z ich To mi tutaj, coś mi tutaj płacze, ludzik jest. Ok, bo tu nie jest zbyt równo. Możemy sobie zrobić tak. I tu zrobimy tak. Nie? I teraz on tu nam płacze, że o jest, jest graber, ale graber nie wie, co podnieść, bo teraz jest tu bardzo dużo przedmiotów, tak? Normalnie bym z automatu załapał. Jeżeli by była jedna produkcja, to on z automatu by załapał, że trzeba sobie tutaj dawać um, ten cloth conveyor belt. Natomiast jeżeli jest więcej niż jedno, no to on płacze, że nie wie, co wybrać. Trzeba mu po prostu zawołać, że panie, prosimy transport od tego. I teraz te ludziki, co tu sobie ciężko pracowały, straciły właśnie pracę. No i cóż, życie. Widzimy, że idzie produkcja conveyor beltów, ale niestety płaczemy, bo brakuje desek. I co zrobić z deskami? Prosta rzecz, znowu bierzemy Cloth Conveyor Belt, tylko tym razem jako grabber z drugiej strony i dostarczamy bezpośrednio tu. Jako filtr bierzemy po prostu wood planks. Gdzie są wood planki? Wood planki tu są. Ten graber nam łapie. Dlaczego? Dlaczego nam graber nie łapie tych desek? Dlatego, że dałem jako, uwaga, filtr dałem tutaj, proszę Was bardzo, na input. Tak naprawdę powinien być obustronnie. Czyli jednocześnie jest tu dostarczane są deski, ale jednocześnie mogą być także outputem. W momencie, kiedy będzie zaznaczone tylko na input, to znaczy, że mogą wchodzić do e, naszego magazynu tylko i wyłącznie deski, ale już nie będą mogły z niego wyjść. To jest bardzo cenna uwaga, jeśli będziemy chcieli właśnie ograniczyć w pewien sposób ruch conveyor beltów albo tego typu rzeczy, no bo możemy sobie, wiecie, zastrzec, że okej, to już jest wykorzystane do czegoś innego i nie chcę, żeby na przykład stąd były pobierane deski. Wtedy trzeba się podwójnie zastanowić. Dlaczego o tym mówię? Bo na razie to jest jakby podstawowa część gry i tutaj się robi bardzo bazowe rzeczy. Ale uwierzcie mi, że jak tylko rozbudujemy się bardziej, to będzie tego tyle do roboty, że człowiek nie ogarnie, co ma ze sobą zrobić. A ty właśnie, babeczka, Halinka, to jest Halinka, no niech będzie Gerwazy, bo to taki jest troszkę pół facet, pół kobieta, właśnie stracił pracę. Okej, tyle jeśli chodzi o ten odcinek. Widzicie, że produkcja idzie pełną parą, nie ma co więcej dodać. Trzymajcie się ciepło, na razie.